Serdecznie zapraszamy wszystkich badaczy migracji na kolejną doroczną konferencję Komitetu Badań nad Migracjami Polskiej Akademii Nauk. Podobnie jak wszystkie konferencje naukowe w Polsce od wczesnej wiosny, i ta konferencja nie odbędzie się w sali takiej jak na przykład ta, tylko odbędzie się w świecie wirtualnym. Niemniej jednak z całą pewnością poradzimy sobie, organizatorzy sobie poradzą, uczestnicy sobie poradzą w tym przedsięwzięciu. Chciałbym zwrócić uwagę na trzy rzeczy. Pierwszą jest temat całej tej konferencji. Dotyczy ona mianowicie problemu integracji migrantów, w szczególności nowych migrantów w krajach przyjmujących. Dla Polski to jest dosyć nowe zagadnienie, ale tym bardziej istotne, tym bardziej konieczne jest pochylenie się naukowe, pochylenie się nad nim. Druga sprawa, na jaką chciałbym zwrócić uwagę, to są dwa referaty w sesji plenarnej, które dotyczą ogromnie ważnych dzisiaj zagadnień. Jedno z tych zagadnień to są migracje spowodowane zmianami klimatycznymi w całym świecie, a drugie z tych zagadnień to są migracje spowodowane pandemiami. Pandemia, którą przeżywamy w tej chwili, jest jedną z pandemii. Dla nas szczególnie ważną oczywiście, ale właśnie tylko jedną z nich. No i zapraszam też bardzo serdecznie do udziału w wykładzie specjalnym, który wygłosi pani profesor Ann White z Londynu.
Zapraszamy również na dodatkową atrakcję, a mianowicie na warsztaty metodologiczne, które już wpisały się w formułę naszej konferencji. Zapraszamy na nie nie tylko najmłodszych badaczy migracyjnych, a więc doktorantów, ale także wszystkich tych, którzy dopiero mają zamiar zająć się studiami migracyjnymi. Warsztaty te dadzą możliwość skonsultowania swojego projektu naukowego z czołowymi badaczami migracyjnymi w naszym kraju i dadzą również możliwość do dyskusji nad tym projektem. Wydaje mi się, że to jest bardzo wartościowa i ciekawa propozycja. Serdecznie Państwa zapraszamy do Krakowa i oczywiście online.